Z siedziby Teletrade, także wyszło całkiem przyjemnie, 7% na plusie, ale to był live trading, a dzisiaj już wracamy do naszych live'ów analitycznych. Codziennie o godzinie 12 zaczynamy. No i mamy nadzieję, że się już słyszymy. Mam nadzieję, że się już słyszymy. Gorąca prośba do wszystkich oglądających, żebyście mi napisali, czy dobrze widać, czy słychać. Zaczynamy od euro-dolara. Tutaj wypełniliśmy układ, więc mamy coś takiego aktualnego do zagrania, coś, no, co w sumie jest dla mnie akurat ważnym takim punktem odniesienia. Za chwilkę powiem, na czym to wszystko polega i jak będę się do tego przygotowywał. Natomiast gorąca prośba, dajcie znać, czy jest ok. Jeżeli wszystko nam dobrze działa, słuchajcie, to nie przedłużamy, tylko lecimy z tematem. No, widzę, są pierwsze komentarze. Piotrek, Adam, Jadwiga pisze, jest o, Gosia z nami jest, Bartek z nami jest, fajnie, fajnie, że nas oglądacie, okej. Dobra, słuchajcie, euro-dolar. Tutaj mamy układ harmoniczny. Ten pomarańczowy z wykończeniem w punkcie D, 886, ładne wsparcie, jak sobie cofniemy troszeczkę w lewo, zwróćcie uwagę na te dolne cienie. To jest fajny punkt odniesienia, czyli jeżeli wcześniej coś tam się działo na rynku, to znaczy, że tutaj ten poziom w połączeniu z FIBO będzie ważny. No i tutaj mamy taką sytuację. 1.1206 został zaatakowany i tutaj zaznaczam to kolorem zielonym, to jest oczywiście strefa popytowa, więc długie pozycje będą mnie interesowały. Absolutnie nie w tym momencie, bo w tym momencie no to już jest troszkę za późno, prawda? No bo rynek odjechał dobrych 20 parę pipsów, więc tutaj sam stop loss wynosiłby pewnie około 30, za dużo jak dla mnie. Natomiast jeżeli pojawi się zrzucenie, a pamiętamy, że ponad 2/3 przypadków, ponad 60% mamy szansy na to, że taki ponowny test Fibonacciego, jak ja to nazywam, retest Fibonacciego nastąpi, no to tutaj sam poziom, sam retest 886 będzie dla mnie bardzo ważny. 1.1208, czyli tutaj jakby punktem odniesienia po pierwsze jest układ harmoniczny, po drugie jest punkt D, po trzecie jest 8,8, które było wcześniej, tutaj na początku pokazywałem, jeszcze raz tutaj Wam podkreślam ten poziom, ważny punkt odniesienia, czyli dosyć istotna strefa popytowa. Na reteście będzie mnie ten poziom interesował. GBP USD, tutaj wybijamy z kolei układ harmoniczny, wybijamy go dołem. To znaczy, że tutaj sam punkt D został złamany i nastąpiła tak zwana negacja układu. Co to znaczy? To znaczy, że ten pomarańczowy układ, on jest bez sensu, on już jest wykasowany, on nie grał w tym momencie. 786 zostało przełamane i może być ważne na zasadzie retestu. I tutaj zwróćcie uwagę, co się bardzo często dzieje w momencie, jeżeli są tak zwane sfejlowane układy harmoniczne. Co to znaczy w praktyce? Jeżeli mamy układ harmoniczny wybity, mamy zawsze tutaj, czy powinniśmy wziąć pod uwagę możliwe przetestowanie z drugiej strony, czyli to 786 z drugiej strony rynek testuje, łapiemy ZZB w tym miejscu i dalej lecimy w dół. Jak głęboko? No tutaj 127,2, zresztą sam poziom również jest zaznaczony, na początek 1,2431, czyli tutaj to odbicie, zaksięgowanie ZZB i zejście na 127,2, czyli tutaj te poziomy według mnie będą zaatakowane, tym samym zobaczymy kolejne, kolejne dołki. Troszkę mnie to niepokoi w kontekście euro-dolara, bo tam myślę pod kątem zajmowania długich pozycji, tutaj niby miejsca na spadki na funcie jeszcze mamy, także obserwujemy. Nie jest taka czysta, klarowna sytuacja między tymi parami walutowymi, więc to należy również brać pod uwagę. Natomiast sam ZZB na 786 wydaje mi się, że jest pomysłem dosyć ciekawym, technicznym przede wszystkim. Dolar do jena. Dolar do jena, tak jak wiecie, zresztą zaznaczyłem to kolorem niebieskim. Ja miałem tutaj krótką pozycję zakończoną, wyszedłem z niej, też o tym mówiliśmy. To jest zazwyczaj mój pierwszy target, czyli okolice punktu C. Zamykam pozycję, jeżeli mam jedną, to jedną, jeżeli mam dwie, to też jedną zamykam. Tutaj akurat miałem jeden trade, więc go zamknąłem w całości. Liczyłem na przetestowanie, nawet zaznaczyłem kierunek tą linią niebieską. Faktycznie to przetestowanie mamy i praktycznie w tym momencie pozycję krótką odnowiłem. Także tutaj ze stopem powyżej 886 jest to zagranie takie na 12, na 13 pipsów stopa, więc tutaj spokojnie jest ono dla mnie precyzyjne, biorąc pod uwagę, że sam interwał i to, co jest rozgrywane w tym momencie przeze mnie, to jest H4. Także stop loss nawet 12-15 pipsów, to i tak jest w miarę precyzyjnie, przyzwoicie. Także tutaj ta strefa podażowa, ta różowa, ona w tym momencie zostaje tutaj przesunięta. Rynek zgodnie z założeniami ją przetestował ponownie, dlatego ją rozgrywam. Także dolar do jena tutaj technicznie w kontekście spadkowym według mnie wygląda nieźle. Euro-jen. Euro-jen tutaj mówiliśmy o tym 1 do 1, natomiast dynamiki nie ma od tego momentu praktycznie w ogóle. Pamiętam jeszcze przed moim wyjazdem do Warszawy, to był trzeci dzień lipca, w zeszłym tygodniu. No od tego miejsca niby ile odjechaliśmy? 35, więc jakieś 40 pipsów, 30 z hakiem, prawda? To nie jest, słuchajcie, popyt, zresztą po wolumenie, zobaczcie po tym skumulowanym czerwonym, to są tak naprawdę cały czas wartości podażowe, to znaczy, że gdzieś to, co się w tym momencie dzieje, tutaj ten rynek, który się dźwiga troszeczkę, to jest według mnie cały czas korekta i jeszcze jedno tąpnięcie w dół nastąpi. Tutaj bym się bardzo ucieszył z tego tąpnięcia, no bo wiadomo, że pociągnie dolara do jena. Ja mam krótką pozycję na dolarze do jena, więc automatycznie tam by się ten setup wypełniał. Tym samym euro-jen tutaj by wybił nowe dołki. Tutaj ten układ harmoniczny, który jest, ten pomarańczowy, ja mu nie wierzę, jakoś nie wierzę mu za bardzo, tak? Wydaje mi się, że on zostanie docelowo wybity dołem. Także tutaj po prostu na tym Na tym schemacie należy uważać. No, zewnętrzne mierzenia tutaj oczywiście z pomocą myślę, że mogą przyjść, ale to docelowo później, prawda? 127,2, 161,8, czyli wydłużenie Fibonacciego FS161, które obecnie bardzo dobrze działa. Wielokrotnie też pokazywałem zagrania, wyniki na tego typu wydłużeniach Fibo, no ale tutaj należy najpierw wyczekać, aż te poziomy będą zaksięgowane. Także na spokojnie, no na EIK nic sensownego nie ma. Przechodzimy dalej. Kanada. Kanada, słuchajcie, ma dwa poziomy, które mnie interesują. Pierwszy to jest ten, z którym walczymy cały czas, czyli mierzenie 161,8 FIBO, POC, pomiar ostatniej korekty. Mamy tutaj ten dołek z 1 lutego, czyli dosyć fajny punkt odniesienia, jako wsparcie oczywiście. No i mamy strefę, słuchajcie, która w mojej ocenie jest o wiele ciekawsza, przynajmniej od strony technicznej. O czym mówimy? Mówimy o 786, czyli dokładnie okolice 29, 70, 75, 76. To co tutaj widzimy. Dlaczego ten układ jest ciekawszy? W tym momencie go zaznaczam i każdy już na pewno będzie wiedział, o co chodzi. No mamy oczywiście układ harmoniczny, prawda? Układ co prawda troszkę taki rozciągnięty, bo to jest interwał D1, więc nawet nie troszkę, abym powiedział, że bardzo, jest praktycznie na cały ekran. Natomiast ten punkt D i ta fala CD, jeżeli by nabrała przyspieszenia, wydaje mi się, że tutaj jest naprawdę duża szansa na to, żebyśmy przyspieszyli, to w tym miejscu tutaj warto sam układ i wykończenia całej formacji, myślę, że warto szukać. Ważna rzecz, słuchajcie, dajcie łapki w górę, 21 łapek w górę mamy, ale chcemy więcej, ostatnio mieliśmy ponad 80, także warto naprawdę sobie zasubskrybować nasz kanał, przybić wirtualną piątkę, zalajkować, jeżeli oglądacie nas na Facebooku. A właśnie, zobaczmy, czy są jakieś pytania, czy nie ma. Nie, tutaj nie widzę żadnych pytań na fejsie, ale widzę, dużo osób nas ogląda, to mnie bardzo cieszy. Także tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o Kanadę. Funt do jena, tutaj klaster FIBO cały czas jest aktualny. To, co się dzieje w tym momencie, to no, nawet takim kanałem zaznaczę wzrostowym, chociaż on też nie jest taki jakiś bardzo czytelny, ale widzimy, że jakaś tam tendencja jest. Według mnie to, co się dzieje tutaj, czyli te delikatne wzrosty, bo nie można tego nazwać jakimiś mocnymi wzrostami, to jest jedynie korekta przed dalszym impulsem spadkowym. I mówię od razu, ja ten impuls spadkowy, jeżeli nastąpi, będę chciał złapać, ale niżej, gdzieś w okolicach 134,55, 134,60. Czy tutaj te zewnętrzne mierzenia mamy? No mamy 161, 127,2, czyli ta strefa popytowa zakończona na wysokości tutaj tego dużego FI, no i 127,2. Czyli jeżeli nastąpi wybicie, ok, nie sam breakout oczywiście nie interesuje, natomiast jeżeli dojdziemy niżej, no to ten klaster FIBO uważam, że jest godny uwagi. Australijczyk. Australijczyk, podobnie jak Nowozelandczyk. Na Nowozelandczyku zobaczcie, podwójny szczyt retest. Tutaj bardzo szczęśliwie, bo byłem w drodze, a mi pozycja weszła, więc bardzo się cieszę.
z tego zlecenia oczekującego. I co ciekawe, pozycję będę chciał wytrzymać niżej, już Wam mówię jak nisko i jeszcze ważna rzecz, będę dokładał do tej pozycji krótkiej, którą mam, na najbliższym ZZB prawdopodobnie, czyli 0,6660. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy niebieski poziom zaznaczony, to jest ZZB, czyli wcześniejszy dołek staje się w tym momencie oporem, czyli wsparcie przechodzi w opór. Tutaj mamy też 50, czyli taka, bym powiedział, korekta pędząca, która się może dopiero tworzyć. O, ładnie z 50, czyli połowa ruchu. No standardowo, prawda? Czyli tak się tworzy, czy tak się wypełnia pewna faza. No w tym wypadku może być to początkowa faza dystrybucji, czyli na spadki. No ja będę chciał tutaj na tym jak najwięcej skorzystać. Także Nowozelandczyk na spadki, Australijczyk według mnie również na spadki. Tutaj mówiliśmy o tym oporze czerwonym. On co prawda został nadbity, czyli nie wygląda to tak idealnie jak na Nowozelandczyku, no bo tamten poziom bardzo, bardzo ładnie na podwójnym szczycie zadziałał. Tutaj z kolei troszkę go nadbiliśmy. Zjeżdżamy 38,2, ale w mojej ocenie tutaj miejsca na spadki również na Australijczyku będziemy mieli. Tutaj przede wszystkim co chcę Wam pokazać, to ten dołek. Zobaczcie. Ten dołek to jest początkowa część, czy pierwszy tydzień właściwie marca tego roku. Został przetestowany, potem mamy moment wybicia i zobaczcie, ponowne testy. I tutaj ten właśnie taki nadbity szczyt, bo nie chcę powiedzieć, że jest podwójnym, bo nie jest, no ale ten opór tutaj na zasadzie tej korelacji, ja w zeszłym tygodniu to powtarzałem, 2 tygodnie temu o tym też mówiłem, prawda, że ta korelacja między parami walutowymi jest niesamowicie ważna w momencie, jak mam podjąć decyzję. I tutaj mi się to podobało. W pewnym momencie mi się zaczęło to podobać, prawda? Zresztą mówiłem o tym, że te ponowne testy nastąpią. No i tak samo i na Nowozelandczyku to widzieliśmy, czy to było to podbicie, gdzie mi wyszła pozycja, czyli pod tę czerwoną strzałkę, no i Australijczyk, który był delikatnie nadbity. Ale wniosek końcowy i na Australijczyku, i na Nowozelandczyku raczej spadki przed nami. S&P 500. No tutaj dochodzimy do z góry upatrzonych poziomów. Ja tylko przypomnę, z czego one wynikają. To są zewnętrzne mierzenia FIBO, więc te linie zielone, te poziome linie zielone, one nie są w żaden sposób przypadkowe. Wynikają z zewnętrznych mierzeń. No pierwsze zareagowanie książkowe, prawda? Dojście, precyzja niesamowita i odbicie na wysokości 3003. Myślę, że taka konsolidacja tutaj w tym miejscu może być. Natomiast poziom, który ja będę chciał zaatakować i to możliwe, że nawet na dłużej, może w jakąś korektę taką wyższego rzędu byśmy się wstrzelili, no zobaczymy. Natomiast co mi się podoba, to na pewno to 161,8, 3020, 22. No te poziomy wyglądają, powiem Wam, naprawdę bardzo dobrze. Tutaj z czegoś on jeszcze wynikał, zaraz zobaczymy, przypomnijmy sobie. To chyba było na D1. Zaraz zobaczymy. Na D1 tu mamy to jedno mierzenie, tu mamy kolejne.
Tak, proszę zobaczyć, 127,2 i 161,8. No, odpowiedź, słuchajcie, jest jak zwykle na wykresie. Myślę, że każdy już ją widzi, prawda? 127,2 tego szerokiego układu tej korekty z D1, natomiast 161,8 to jest to, co pokazałem przed momentem z tej ostatniej lokalnej korekty na H4, H1, prawda? Natomiast wniosek końcowy jest taki, że w tym miejscu nakładają się dwa zewnętrzne mierzenia FIBO. Mnie to absolutnie wystarczy. Ja już setki, jak nie tysiące razy rozgrywałem takie układy, łapiąc właśnie czy dołki, czy szczyty na tej kombinacji, prawda? Czyli dwa zewnętrzne, stoi, cena dochodzi, się odbija. No i tutaj ten poziom 3022 na amerykańskim S&P jest dla mnie kolejną okazją, którą będę chciał wykorzystać, no ale dopiero troszeczkę wyżej. Przechodzimy dalej. Przechodzimy do niemieckiego DAX-a. Tutaj zewnętrzne mierzenia, czyli pewne podobieństwo z indeksami oczywiście jest. Może nie jest tak precyzyjne i tak czytelne jak na amerykańskim S&P, natomiast tutaj te zewnętrzne mierzenia, one też myślę, że będą rozgrywać, tak? Tutaj mówimy przede wszystkim o poziomie 12 711 i 13 013. No 13 tysięcy to jest w ogóle już jakiś okrągły psychologiczny poziom, bardzo ważny. Natomiast na początek to 127,2, ja uważam, że do zaatakowania również. Tutaj jak się dobrze przyjrzymy na H1, zobaczymy pewnego rodzaju też strukturę dobrze nam znaną, czyli klasyczna głowa z ramionami, klasyczna formacja z analizy technicznej. W tym momencie zaznaczam potencjalną symetrię ramion i to jest poziom 12605. Czyli wychodzimy z założenia, że to może być lewe ramię, czyli ten szczyt z 1 lipca, to może być głowa z 3 lipca, no i podbicie na 12604, czyli potencjalne prawe ramię na wysokości ramienia lewego, prawda? Czyli nasza ulubiona kombinacja z symetrią ramion. W tym momencie to wypada, zaznaczcie sobie ten poziom, samo mierzenie również warto nanieść, jakoś to oznaczyć, tak żeby o tym pamiętać, bo może być chwilowa reakcja, prawda? Więc będę to również brał pod uwagę. Natomiast i S&P, i DAX wygląda bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, także ten tydzień myślę, że nie będziemy się nudzić. Złoto i ropa WTI. Za chwilę przechodzimy do krypto, do Bitcoina. No, na złocie tutaj mieliśmy piękny zjazd po payrollsach. Ja uważam, że ten zjazd jeszcze nastąpi. Tutaj już Wam mówię, jaki docelowy zasięg ja mam tutaj do rozegrania. Właściwie mam dwa konkretne poziomy. Już Wam to pokazuję dokładnie. Po pierwsze, może być korekta płaska 1 do 1? Może być. Może być mierzenie FS100? Jak najbardziej. 50, no tworzy się klaster. Oczywiście lepszy by był z 61,8, no ale nie zawsze wszystko jest takie idealne i czytelne, dlatego mówię, że mam dwa warianty tutaj wyznaczone. Pierwszy to jest ten klaster z FS100, drugi to jest mierzenie wewnętrzne 61, które jest niżej, tak? I w tym momencie to pokazuję, czyli odczytujemy poziomy, które dla mnie będą ważne w kontekście zaatakowania, oczywiście na długie pozycje. 1380 to jest ten pierwszy i 1365, prawda? 61,8. Jeden i drugi poziom, czyli te zielone prostokąty na wykresie u mnie, oba są Bardzo, bardzo ważne. Dobra, lecimy dalej. Tutaj ten ruch spadkowy sobie też pomierzymy. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze też taki lokalny setupik do zagrania. A zaznaczę innym kolorem, żeby nam się to wszystko, słuchajcie, nie pomieszało. Wewnętrzne mierzenie od szczytu do dołka. Mamy 50, no i mamy 60. Ok, już wiem, jak sobie to zaznaczymy, bo to też może być na zasadzie obszaru FIBO do rozegrania, prawda? Czyli oprócz tego, że mamy tutaj mierzenia, mamy ZZB, no to mamy lokalną strefę podażową i w tym momencie ta strefa kolorem pomarańczowym u mnie jest zaznaczona, prawda? I to są okolice 1413, 1415. No wygląda ciekawie, tak? Także ja tutaj jestem obstawiony z dwóch stron i od góry, i od dołu, także wiem, co robić na złocie. Na ropie, słuchajcie, mam tę jedną pozycję, o której mówiłem w zeszłym tygodniu jeszcze. No, target, słuchajcie, mam bardzo optymistyczny, żeby nie powiedzieć, że zbyt szalony, bo celuję w okolice tutaj tych dwóch zielonych strzałek, które sobie wyznaczyliśmy jeszcze chyba 2-3 tygodnie wcześniej, okolice 48, tam 48 z hakiem, 15 chyba, czy 20, coś takiego. Natomiast ten trade, słuchajcie, jakby wyszedł, to jest, no na pewno byłby jeden z lepszych trade'ów tego, no w tym roku na pewno, tak? Może i z zeszłych roków, z zeszłych lat <laughs> również, z zeszłego roku, bo sam no, target jest, zobaczmy, z 60 w okolice 48. To jest naprawdę bardzo dużo, jak sobie przeliczymy w punktach. No póki co ja tu mam jedną pozycję, dlatego no, już jest zabezpieczona, także mogę sobie pozwolić na taki rodzaj szaleństwa w tym momencie. Zobaczymy. Natomiast patrząc na D1, wygląda to w ten sposób, że ta fala CD i układ harmoniczny ten pomarańczowy, on się dopiero buduje. I on się zakończy budować, zakończy tutaj wypełniać całą powierzchnię w momencie, jeżeli te 48 z hakiem zaatakujemy, prawda? Więc to nie jest, wiecie, też takie zagranie na jakieś widzimisię, tylko to jest rozegranie w ogóle tego, o czym mówiliśmy, czyli ZZB, czyli 61,8 i wejście na fali CD, która w mojej ocenie się dopiero buduje. Jak będzie oczywiście rynek nas, mnie przede wszystkim, nie, albo nagrodzi, albo nie. Rynek ma zawsze rację, także zobaczymy. To będę na Waszych oczach też prowadził, bo możliwe, że tego stopa będę umiejętnie zacieśniał, na przykład po overbalance na H4, na H1, czyli mówię tutaj na tej fali spadkowej CD, której jeszcze nie widzimy, tak? Natomiast ja ją widzę oczyma wyobraźni, uważam, że tutaj troszkę tego ruchu pociągnę na tym. Ok, lecimy dalej, słuchajcie. WIG20. Na WIG-u 20 już się przyzwyczailiśmy do tego, że się w sumie nic nie dzieje. Tutaj się absolutnie <laughs> nic nie dzieje. 2300 męczymy. Wyjeżdżałem w czwartek czy w środę było 2280, więc się w sumie nic nie zmieniło. Tutaj jedyny taki mój pomysł jedynie, bo to ciężko powiedzieć, że to jest jakiś mocny setup do wejścia, dopiero wyżej 2372, czyli kombinacja 161, 786, układ harmoniczny pomarańczowy, no ale to jeszcze daleka, daleka droga. Przechodzimy do kryptowalut i za chwilkę zacznę czytać Wasze pytania.
jakie się pojawiają. Pamiętajcie, że grupa socialowa w przyszłym tygodniu prawdopodobnie już rusza. Mówiliśmy o pierwszej połowie lipca i tak też będzie. Chcemy się wyrobić. Także informacje również Wam wysyłam jeszcze na czacie i na Facebooku i na YouTubie. Także osoby, które są zdecydowane, bardzo proszę do mnie napisać lub się zgłosić, bo tak jak mówię, mamy praktycznie ostatni tydzień na te kwestie organizacyjne. No i ruszamy, a sam projekt będzie bardzo ciekawy. Mam pierwszych traderów już na oku, także będzie się działo. Ok, są, widzę, jakieś pytania. Dlaczego biorę WTI na fali CD? Arturze, ja o tym mówiłem w zeszłym tygodniu. Ja rozgrywałem przecież 61 i ZZB, czyli ten poziom różowy, taki ciemniejszy, prawda? Mówiłem wyraźnie, że to może być początek punktu C i początek tym samym fali CD, więc w tym momencie ja rozgrywałem odbicie od 61 od ZZB, czyli połączenie ZZB z poziomem FIBO, no jak wiemy zawsze to fajnie działa. No a to, że mamy układ CD, czy układ harmoniczny i falę CD, no to widzimy z interwału D1, więc możliwe, że pociągnę sobie cały ten ruch. Bitcoin, moi drodzy, Bitcoin się pnie do góry i według mnie tutaj zaatakuje te 13,5 tysiąca. I tutaj mamy FIBO 13400 dokładnie, proszę zobaczyć, to jest 61,8 zmierzenia z W1, z tygodniówki. Ja pierwszy ten poziom brałem, dosyć fajnie z niego wyszedłem i prawdopodobnie również będę go odbierał na 13 400. Zobaczymy, no według mnie tutaj wszystko na to wskazuje. Ważnym momentem będzie wybicie tutaj tego lokalnego szczytu, o dokładnie tego poziomu, moi drodzy, czyli 11 900, prawda? Jeżeli to wybijemy, no według mnie atakujemy 13 400. Na inne altcoiny praktycznie nie patrzę, dlatego że nie mam tutaj ani pozycji, ani pomysłu, bo jeden z pomysłów na Ethereum był ale 250, 256, układ niewypełniony, odjeżdżamy wyżej, więc scenariusz się nie zrealizował. Na Litecoinie to samo, idziemy bokiem, na D1 wygląda słabo, na H4 też wygląda to słabo, proszę zobaczyć, jakiś taki trójkąt się dzieje, także ten układ kasujemy, to również samo mierzenie oczywiście warto zostawić, ale co z tego, jak nam za bardzo nic to nie mówi. Zresztą same poziomy widzę też nie są jakoś mocno złapane. Także Litecoin, słuchajcie, i Ethereum, inne krypto w tym momencie nie są przeze mnie ani obserwowane, ani rozgrywane. Natomiast Bitcoin interesuje mnie wyjazd na 13 400. Słuchajcie, no Rafale, napisz mi proszę, Rafale, na czacie, jak długo jesteś z nami, jak długo mnie znasz i czy znasz moje podejście.
No, jeżeli jesteś na kanale Fibonacci Team, no to raczej nie jesteś na kanale analityka fundamentalnego. Przede wszystkim nie jesteś na kanale analitycznym, bo ja nie jestem analitykiem, tylko traderem. Mnie nie interesuje to, co mówią analitycy, czy w telewizji, czy pisząc artykuły na jakichś tam serwisach. Mnie interesuje to, co ja widzę. Jeżeli ja widzę okazję, a na ropie okazji w tym roku miałem chyba 4 czy 5, one wszystkie weszły. Jakbyś tutaj słuchał nas o 12, byś to widział, bo ja to wszystko omawiam. Ja rozgrywam w ten sposób, że patrzę w 90% na rynek od strony technicznej. Czyli mamy odpowiednie mierzenia, odpowiednie scenariusze, połączenia, klastry FIBO i tak dalej, i tak dalej. I tutaj to, co ja rozgrywam w tym momencie, zresztą cofnijcie sobie nagrania 2 tygodnie temu, tydzień temu, przecież ja o tym mówiłem, 61,8 FIBO stało, tak? To było mierzenie, które wykonałem, no nie wiem, z 2 tygodnie temu. Mówiłem o ZZB, tym pomarańczowym, dlatego ja zaznaczyłem ten obszar, również stało. No słuchajcie, no nie byłbym sobą, jakbym tego nie wykorzystał, zwłaszcza że o tym układzie trąbiłem kilka dobrych dni, nie? Także w tym momencie to rozgrywam. A to, co się dzieje fundamentalnie, mnie to średnio interesuje, tak? Bo ja zarabiam, ja gram to, co widzę. Jeżeli się zmieni scenariusz, na tej pozycji jestem zabezpieczony, więc mnie wyrzuci na taki najgorszy scenariusz gdzieś tam w okolicach zera, tak? Czy nawet na lekkim plusie. No i co z tego? Nic. Mnie interesuje po prostu okazja na dany moment. A to, co będzie, no to mnie średnio obchodzi. Nie? No ale zobaczcie, właśnie takie jest podejście, że wszyscy patrzą na fundamenty, czytają czy słuchają i potem są takie statystyki, że 90% traci na Forexie czy w tradingu, bo nie wiemy, na co patrzeć, nie wiemy, na czym ten trading polega. No, także to jest właśnie najsmutniejsze w całej tej branży, nie, że nawet szkoleniowcy, którzy podchodzą i uczą pewnych zachowań, nie uczą tego poprawnie, bo profesjonalni traderzy, oni odczytują większość informacji z wykresu, tak? Mogą, naprawdę możemy telewizor zamknąć czy wyrzucić przez okno, jedynie żeby były dobre narzędzia i tyle. I tyle, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, słyszymy się w takim razie jutro o godzinie 12. Grupa analityczna, chciałem powiedzieć analityczna, grupa socialowa. Co ja z tą analityczną? Tutaj mnie trochę Rafał wprowadził w błąd, ale to chyba prowokacyjnie troszkę. Grupa socialowa rusza w przyszłym tygodniu, na początku lipca, także będę Was informował. Macie zaproszenia na czacie, na Facebooku i na YouTubie. Możecie mi szybciutko napisać, czy doszło. No i zaczynamy kolejny fajny projekt edukacyjny. Dobrze, kończymy pomału, także miłego dnia Wam życzę. Do usłyszenia jutro. Powodzonka na rynku i pamiętajcie, analiza techniczna, analiza techniczna ponad wszystko. Zresztą ja to udowadniam na żywym rynku, czy podczas live tradingów, taki jaki był w piątek w Warszawie, 7% konta, przypominam, po payrollsach, to też jest obalenie jednego z mitów, bo Tak pisze się takie artykuły, czy można przeczytać w internecie, że jak są ważne dane, to nie jest to dobry dzień dla traderów i takich dni się powinno unikać, a wcale tak nie jest. Ja celowo zrobiłem ten live, pokazując, że nawet w tak ciężkim dniu, jakim są payrollse, gdzie cały świat czeka na ten odczyt, po odczycie my jesteśmy w stanie wyznaczyć okazję, złapać scenariusze i na tym zarobić. I tak się stało w piątek. Czekaliśmy na odczyt, 14:30, praktycznie w godzinę miałem 3 pozycje, wszystkie 3 weszły, 7% konta. Także na tym to polega. Na tym to polega. Miłego, trzymajcie się, heja, cześć.